Jesteśmy w Warszawie, w hotelu O3. Spotykamy się właśnie, by pogadać o BIM-ie w Erbudzie. Dzisiaj jest tutaj nas ponad setka i mamy tutaj przedstawicieli wszystkich spółek z grupy ERBUD. Cenne jest to, że mamy okazję pochwalić się, trochę można powiedzieć, naszą pracą, tym co robimy, no i że nie robimy tego tylko dla nas, na nasze potrzeby, możemy się tym podzielić, zainspirować innych do działania, do wykorzystania tego przy swoich problemach.
Model 3D, gdzie inwestor będzie mógł sobie kliknąć na element i odczytać dane.
Prezentujemy te narzędzia, które chcielibyśmy wdrożyć.
BIM modela, że jestem BIM modelką. Chociaż raz w życiu. <laughs>
To świetna okazja do nabycia dodatkowej wiedzy w projektowaniu.
Wymiana spostrzeżeń, wymiana doświadczeń z innych budów.
Pokazuje to, czym już dysponujemy, jak trzeba pomiędzy spółkami wymieniać się danymi, no ale pokazuje też perspektywy na najbliższe lata.
Dzisiaj prelegenci mówią o praktycznym zastosowaniu narzędzi bimowskich w życiu, na budowach, na produkcji, bo przede wszystkim jest to wielka promocja i kwestia pracy nad świadomością. Ludzie po prostu widzą, co się robi i gdzie to można zastosować.
Wczoraj miał miejsce Digital Day. Digitalizacja w Erbudzie to już nie tylko jest sam BIM, ale też o wiele szersze działania ukierunkowane na osoby zarządzające, ale też było to, myślę, że niezbędne i myślę, że też dla wielu osób inspirujące. No doskonale to widzimy jako dział BIM, gdzie mamy okazję współpracować z wszystkimi oddziałami. Ten BIM jest powiedzmy jedną ze składowych stworzenia całego takiego zintegrowanego systemu dla całej spółki, by wszystkim nam się pracowało lepiej.